Tematyka, która nas tutaj wszystkich skupiła, ma to do siebie, że jest poważnym wyzwaniem. Tych wyzwań jest wiele. No, przywołam te najbardziej oczywiste, potencjalne konflikty, które mogą się tutaj dziać. To, co się już zadziało i póki co się dzieje, czyli te wymuszone migracje. Wreszcie szybka taka rekonstrukcja infrastruktury granicznej, infrastruktury obronnej, czyli na nowo pomyślane koncepcje na szybko są no, dość intensywnie i bardzo tak powiedzmy z nagła tworzone, więc czy jest to nieprzemyślane? Nie będę ryzykował takiego stwierdzenia, musiałbym mieć dowód, ale jest duże ryzyko, że jest to nieprzemyślane. I teraz co jeszcze? Temu wszystkiemu towarzyszy nieustający, pogłębiający się kryzys bioróżnorodności. To, że w przyrodzie źle, to też dzisiaj pobrzmiało i te właśnie niedostatki wody i tak naprawdę rozmaite ograniczenia, którym przyroda podlega. Więc tak naprawdę mamy ogromne wyzwania. To wszystko razem, na raz, jednocześnie. Nie można jednego tracić z oczu, kosztem drugiego forsować jednej wersji i tak dalej, i tak dalej. Mamy więc duże wyzwanie, jak to wyważyć. I to na szybko. Wcześniej to mogliśmy na spokojnie robić i różnie to wychodziło, a teraz jest nagle i też musimy to robić, jest dużo trudniej. Wreszcie, na czym polega ten podstawowy dylemat? No, piramida Maslowa. No. Musimy chronić bezpieczeństwo obywateli, integralność państwa. I to nie podlega wątpliwości, to jest widziane gołym okiem, to jest to dociera do wszystkich, również do tych, którzy w ogóle nie mają wrażliwości przyrodniczej. To jest bardzo silny paradygmat. A z drugiej strony no musimy realizować zobowiązania międzynarodowe w zakresie ochrony środowiska. Idę tą drogą, czyli pokazuję, że to nawet nie tylko pewna idea, potrzeba, dobro przyszłych pokoleń, tylko po prostu zobowiązania. Mamy zobowiązania i musimy tego przestrzegać. Najłatwiej jest być ignorantem. Daleko się nie rozglądając, na świecie pełno jest takich przywódców, polityków, którzy no, z uśmiechem robią jedno, są zobowiązani drugie i nie mają z tym problemu. Świat idzie drogą populizmu i w tych warunkach również no, zadaniem, że tak powiem, naukowców, prawników i tak dalej jest przypominać o tym, że pacta sunt servanda, mamy zobowiązanie, musimy to czynić. Panie Wojtku, kilka przykładów takich zobowiązań, proszę bardzo. Na dwa głosy będziemy funkcjonować.
Tak, mam nadzieję, że to nie utrudni odbioru, a raczej go uatrakcyjni. Generalnie, jeżeli mówimy o właśnie prawie międzynarodowym czy prawie Unii Europejskiej i tej kwestii inwestycji w obronność, powiedzmy, to oczywiście tutaj te prawo na przeszkodzie nie stoi co do zasady. Natomiast gdy znajdujemy się w takim, a nie innym miejscu, no to od razu mamy przed oczami tą Puszczę Białowieską i te działania prowadzone gdzieś wokół tego obszaru. No i oczywiście mamy obszar ochrony UNESCO, tak, zgodnie z Konwencją o Światowym Ochronie Dziedzictwa Ludzkości. I tam próżno szukać jakichś wyjątków, by odstępować od ochrony tego obiektu na rzecz właśnie inwestycji w bezpieczeństwo, w obronność. Tak? Tam stawia się na tą ochronę procesów naturalnych, na ochronę tego zasobu przyrodniczego, który tam jest zlokalizowany. Natomiast oczywiście istnieje możliwość prowadzenia działań, które jakby poprawią ten dobrostan obecny w Puszczy Białowieskiej. Więc jeżeli potrafilibyśmy uzasadnić, że jakaś inwestycja, na przykład właśnie pozostawienie, przywracanie na przykład drożności tych naturalnych zbiorników wodnych, czy drożności tych cieków, które w tej Puszczy Białowieskiej dziś występują, no to to na pewno by się wpisywało pewnie w odbudowę tych zasobów przyrodniczych, które UNESCO wspiera i tutaj sytuacji raczej spornych nie powinno być. Gdy prowadziliśmy działania jakby dążące do militaryzacji, powiedzmy, tej przestrzeni, twardej ochrony, tak, ogrodzenia i tak dalej, no to to już się spotykało z uwagą UNESCO i to tą uwagą negatywną, tak, no bo podczas spotkań komitetu też w oparciu o misję UNESCO, które były realizowane na obszarze Puszczy Białowieskiej, już zwracano uwagę nam na to, że na przykład ta zapora na granicy polsko-białoruskiej no, raczej rzutuje negatywnie, tak, na te procesy środowiskowe. I chociaż oczywiście względy bezpieczeństwa przemawiają za tym, żeby taka zapora istniała, no to UNESCO oczywiście chroni ten nadrzędny interes, czyli zachowanie tego obiektu, jakim jest Puszcza Białowieska, znajdująca się po polskiej i po białoruskiej stronie w stanie dobrym dla przyszłych pokoleń. Mamy też oczywiście takie rozwiązania dotyczące udziału tego czynnika społecznego w ochronie środowiska, czyli to, co wynika z konwencji z Aarhus. Natomiast tam już są pewne wyjątki, na przykład odnośnie udzielania informacji na temat inwestycji prowadzonych w takich obszarach. Tak? I tutaj ze względu na szczególny interes bezpieczeństwa, ten szczególny interes publiczny państwo może odmówić na przykład udzielenia informacji w odniesieniu do działań prowadzonych na przykład na takich obszarach, jeżeli chodzi o inwestycje obronne. No i oczywiście należy też powiedzieć, że człowiek też ma swoje prawa, jeżeli chodzi o prawo międzynarodowe, też jest elementem tego środowiska. I tutaj szczególną rolę w ochronie tych praw człowieka ma na naszym kontynencie Europejski Trybunał Praw Człowieka, który stosuje taką wykładnię bardzo mocno prośrodowiskową, to znaczy wychodzi z założenia, że człowiek ma prawo do tego czystego środowiska, które rzutuje właśnie na poszanowanie jego prawa do życia, na poszanowanie tej przestrzeni rodzinnej, prywatnej i tak dalej. Więc tutaj te wykładnie też idą w takim kierunku, że jeżeli mamy działania jakieś prośrodowiskowe, no to tutaj raczej Europejski Trybunał Praw Człowieka nie dostrzega jakichś naruszeń, jeżeli jakieś inwestycje w tym obszarze są prowadzone. Natomiast jeżeli zaczynamy budować jakieś linie kolejowe chociażby, tak, czy w jakiś sposób inaczej ingerować w tą przestrzeń, gdzie ten człowiek żyje, najgorzej bez konsultacji z tym czynnikiem społecznym, no to wtedy Europejski Trybunał Praw Człowieka staje po stronie tych osób pokrzywdzonych w różnej mierze. Mieliśmy już przykłady, na przykład z Grecji, gdzie no, skarżący wnosili do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, że prefekt jednej z prowincji zadecydował o tym, że grunt prywatny powinien podlegać zalesieniu, tak w imię dobra publicznego. I tutaj na przykład Trybunał zauważył coś innego, że tutaj naruszono prawo własności zgodnie z protokołem pierwszym do Europejskiej Konwencji Praw Człowieka, bo nie zapewniono na przykład odszkodowania takim obywatelom. Wydaje się, że już w dobie dzisiejszych inwestycji, chociażby w obszarze obronności, ale też w obszarze właśnie tym środowiskowym, do takich sytuacji raczej rzadko dochodzi, bo jednak jakieś odszkodowanie przez poszczególne państwa są przewidziane. Natomiast nie można nigdy wykluczyć, że jakieś procesy i w tym kierunku nie mogłyby się toczyć, jeżeli mówilibyśmy właśnie o jakichś inwestycjach w obszarze tej zielonej tarczy Wschód. I na razie oddaję głos panu profesorowi.
Ja przejdę miękko na obszar bliższy trochę nam, czyli Unii Europejskiej. Tak się bowiem złożyło, że Unia Europejska zdominowała tą przestrzeń międzynarodową. Mamy do czynienia z sytuacją, w której z jednej strony Unia Europejska interesuje się ochroną środowiska, ale z drugiej strony zaczyna się coraz mocniej interesować też sprawami obronności. I to przeobrażenie widać. No ale ono postępuje nierówno. Takim bardzo pouczającym przykładem była chociażby sprawa Mierzei Wiślanej. Tam na początku szykowało się, że no, będziemy mieli problem w Unii, że będziemy mieli barierę, że Unia Europejska bardzo krytycznie do tego podejdzie. No ale wystarczyło, że pojawiły się realne zagrożenia ze wschodu, że przemodelowano troszkę argumentację z pierwotnej, gdzie zakładano rozwój gospodarczy Elbląga i tak dalej, na bezpieczeństwo po prostu. I bezpieczeństwo zrobiło robotę. Natychmiast, mówiąc kolokwialnie, okazało się, że tak można, że generalnie Unia Europejska akceptuje ten sposób widzenia. Czy to jest złe, czy dobre, ja nie będę rozstrzygał, ja powiem, że po prostu to widzę. Co więcej, no, podejście Unii Europejskiej do zapór związanych z wymuszonymi migracjami. Tu też widać, że albo jest podejście takie troszeczkę dziecinne, czyli zasłaniamy oczy, nas tu nie ma, czyli jakby unikanie wypowiadania się wprost i krytycznie, albo jest to postawa raczej akceptująca. Wynikająca z faktu, że do ludzi, a to ludzie tworzą też organy Unii i tak dalej, dociera ten przekaz, o którym mówiłem na początku. No, bardziej rozumiemy kwestię bezpieczeństwa i zagrożeń niż kwestię środowiska i jego ochrony. Masowo, statystycznie.
Oczywiście statystyka nie jest dobra, podawana sauté wprost, bo jak idzie człowiek z psem, to każdy ma trzy nogi, statystycznie. A ile ma, każdy wie. Drodzy Państwo, i podobnie jest z tym obrazem statystycznym bezpieczeństwa czy środowiska. Patrząc optyką dość prymitywną, no to wyciągamy te wnioski większościowe. Patrząc optyką szczegółową, bardziej rozumną, możemy doszukać się lepszych rozwiązań. No, namawiam do tego zdecydowanie. Drodzy Państwo, paradygmat bezpieczeństwa w nowej perspektywie budżetowej Unii to jest i ryzyko, i szansa. Ryzyko jest takie, że po prostu pieniądze pójdą, które normalnie rozwijały regiony, na obronność, czyli w ten sposób państwa de facto przez Unię, via Unia, sfinansują coś, co finansowałyby same. To cieszy tylko jeden obszar. Wojskowości, bezpieczeństwa sensu stricte, ale to się czknie, bo okaże się, że tam, gdzie wcześniej były fundusze albo gdzie były spodziewane, no powstanie zapaść, będą deficyty, będzie mniej środków krajowych z podatków, błędne koło, krótko mówiąc. Nie jest to dobry ruch, taktycznie skuteczny w wycinkowych obszarach, ale globalnie nie. Więc sztuką jest, żeby nie pozwolić na to, kiedy jest negocjowana nowa perspektywa, dążyć do tego, żeby nie dlatego, że skoro dają tu, to już cicho siedzimy. Nie, nie, wszędzie się domagajmy z równym zapałem. A dlaczego? Bo jesteśmy w oku cyklonu, można powiedzieć. Jesteśmy tym obszarem, który ma teraz okazję domagać się więcej niż zwyczajnie i uwaga, rzadka sprawa. Europa jest skłonna to uznać, bo wszyscy widzą, wszyscy się troszkę boją i to jest ten moment. Dobry timing to jest sztuka. Kto by w 2014 roku wyszedł z propozycją powołania szybkiego Eurokorpusu, miałby szansę go zrealizować. Ale to trzeba było zrobić natychmiast. Zwlekanie skończyło się tym, że po 2 miesiącach nie było o czym gadać. Drodzy Państwo, mówię takiego Eurokorpusu nie w sensie czysto formalnym, o którym wiemy, tylko mówię o realnych siłach dozbrojonych przez całość państw europejskich na wschodzie Unii Europejskiej. Proszę Państwa, no i właśnie ostatnia ta ciekawostka, o której wspominał pan Andrzej Parafiniuk, konsul Finlandii. Chodzi o pakt na rzecz wschodnich regionów przygranicznych Unii Europejskiej, który nazywam trudno sąsiedzkimi. Wyszliśmy z założenia, że sąsiedzi tacy jak Rosja, Białoruś, czy nawet Ukraina pod pewnymi względami to sąsiedzi nieobliczalni. Mówiąc krótko, to jak sąsiedztwo człowieka, który nie wylewa za kołnierz. No nigdy nie wiadomo, co zrobi. Nawet jak czasami jest dobrze, to może być bardzo niedobrze. I w związku z powyższym, nawet w warunkach pokoju i prosperity, to jest sąsiad nieprzewidywalny. No skoro Unia jest skłonna traktować lepiej regiony, które mają trudność związaną ze swoim położeniem, bo są daleko. Patrz na dalekiej północy, czy na oceanie, prawda? Wyspy Kanaryjskie. To dlaczegoż by nie powiedzieć, że położenie przy granicy rosyjskiej, czy białoruskiej, czy nawet ukraińskiej też jest trudne i wymaga preferencji, wsparcia. No i zrobiliśmy to. I wiecie Państwo, na początku to wydawało się dla niektórych mało perspektywiczne, niemożliwe, abstrakcyjne, o czym też wspominał Pan Andrzej Parafiniuk. Co się jednak okazało? Okazało się, że pomimo, że część osób nie byłaby skłonna wierzyć od ręki, to okazało się, że ci, co trzeba, uwierzyli. Temat się przyjął się na poziomie Komisji Europejskiej, jest w procesie legislacyjnym w Unii w tej chwili. Tylko chodzi o to, żeby teraz nie zadowolić się tym, że coś przyjmą, dostaniemy jakąś deklarację, czy nawet jakiś instrument, tylko żeby myśleć o tym ambitnie, jak to zrealizować w jeszcze szerszym zakresie, czyli iść za ciosem. To jest właśnie takie pole do inteligentnej strategii działania. Ta strategia wymaga, żeby byli w tym wszyscy i wszystko z pełną wiarą i przekonaniem. I najgorsze jest podcinanie sobie samemu skrzydeł. Błagam. Nie głoście argumentów w rodzaju, że się nie da. Zamiast mówić przesmyk suwalski, mówmy wyrostek królewiecki. Myślmy w kategoriach takich, które nas w jakiś sposób uskrzydlają, umacniają, uspokajają społecznie. Nie możemy sobie strzelać samobójczych goli. Sięgam po ostatni z czerwca raport Banku Gospodarstwa Krajowego. To jest Polski Bank Odbudowy i Rozwoju. I co czytam? To jest raport, w którym opisuje się odporność, przygotowanie samorządów. I czytam w tym raporcie, że najniebezpieczniejszym miejscem w Polsce jest przesmyk suwalski. Sami to piszemy. To tak jakby Amerykanie napisali, że niebezpiecznie jest inwestować na wschodnim wybrzeżu, bo tam jest superwulkan Yellowstone i może wybuchnąć kiedyś. No nie róbmy takich rzeczy, drodzy Państwo, bo później ratingi międzynarodowe powodują, że fabrykę sztucznej inteligencji Google lokalizuje w Niemczech, a nie w Polsce. Nie jest to dobre działanie, a fabryka Google'a to jest bardzo dobre zabezpieczenie. Jakbyśmy ją mieli tutaj, to jest lepsze niż amerykańska brygada. Z wielu względów, drodzy Państwo, bo jest czego bronić. A fabryka sama się nie obroni, jak się domyślacie. Drodzy Państwo, dużo by mówić, w każdym razie powiedziałem, że mówię o Unii, czy mówię o uwarunkowaniach. No a jak zawsze pana Wojtka poproszę w takim razie o przejście do szczegółów. Proszę bardzo, jakieś smaczki prawne.
Smaczki prawne. Generalnie, skoro mówimy o tym, że klimat w Unii Europejskiej obecnie sprzyja nam jako Polsce, tak, i temu, co się dzieje w sumie w regionie, w tym w ogóle na wschodniej flance NATO, no to oczywiście należałoby też powiedzieć, że także i prawo unijne sprzyja temu, żeby pewne inwestycje wprowadzić właśnie w oparciu o te cele obronne, bo tutaj jest bardzo dużo wyjątków. Nawet w takiej dyrektywie siedliskowej, która no jest dla niektórych być może zmorą, dla niektórych zbawieniem, tak, zależnie od punktu siedzenia. Tutaj też są pewne wyjątki przewidziane, jeżeli chodzi właśnie o inwestycje czy prowadzenie pewnych działań właśnie na tych obszarach. I chociażby właśnie przy negatywnej ocenie skutków danego działania dla danego terenu, przy braku rozwiązań alternatywnych, zawsze istnieje możliwość, żeby pewne działania przeprowadzić, stosując oczywiście pewne środki kompensacyjne. W podobnym duchu, a w zasadzie jeszcze bardziej miękko odnoszą się do tego dwie inne dyrektywy w sprawie oceny skutków wywieranych przez niektóre przedsięwzięcia publiczne i prywatne na środowisko, na przykład to ta pierwsza dyrektywa. I tam przez przedsięwzięcie są rozumiane między innymi inne interwencje w otoczeniu naturalnym i w krajobrazie. Tak? I tutaj takie interwencje też są regulowane przez tę dyrektywę ze względu na właśnie przedsięwzięcia służące celom obrony narodowej.
Podobnie też druga dyrektywa w sprawie oceny wpływu niektórych planów i programów na środowisko. I też niektóre plany i programy nie podlegają właśnie tej dyrektywie, jak na przykład właśnie plany i programy, których jedynym celem, jedynym, tak to jest też podkreślone, jest służenie obronie narodowej lub obronie cywilnej. Tak? Więc tutaj klimat ten unijny, prawa unijnego sprzyja i dostarcza takich wyjątków, na które można się powołać, prowadząc różnego rodzaju działania o charakterze właśnie zmierzającym do zwiększenia obronności.
Szanowni Państwo, z czym się wiąże sytuacja, w której mamy przepisy prawne, które dopuszczają określone rozwiązania, z drugiej strony mamy niepewność co do innych rozwiązań, jednocześnie bardzo pilne potrzeby, no, tworzą się możliwe kolizje i ryzyka. W przypadku tej naszej Zielonej Tarczy Wschód, jakiej widzimy, po pierwsze, istnieje ryzyka związane z budową infrastruktury granicznej. Widzieliśmy taką próbkę, mieliśmy przy okazji płotu granicznego. Z czym to się wiąże? Płot graniczny miał te uproszczenia, że był lokowany no, w pasie w zasadzie granicznym i tak dalej. Natomiast wszelkiej maści już dojazdy i tak dalej, no, wytwarzały problemy. Częściowo udało się je ograniczyć tym, że potem były kompensacje, pojawiły się drogi tam, gdzie ich wcześniej nie było, albo drogi w lepszej jakości, tam, gdzie były byle jakie i tak dalej. Generalnie rzecz biorąc, jakoś sytuację opanowano, ale te ryzyka będą. Może dojść do przerwania korytarzy migracyjnych, czyli tak naprawdę mam tu na myśli korytarze migracyjne zwierząt, mam tu na myśli trwałość. Większość ludzi kojarzy Naturę 2000 z przepisami prawa i z procedurami, a tymczasem idea była taka, żeby sobie natura miała łączność, żeby tak naprawdę ta cała natura mogła nosić geny po wszystkich obszarach, wykorzystując dzisiaj to, co zostało, czyli korytarze ekologiczne gdzieś przy rzekach, obszarami puszczy i tak dalej. Taka była idea. Tą ideę troszeczkę no, wypatrzył obraz wyłącznie formalno-dokumentacyjny natury i wyolbrzymione spory. To tak jakbyśmy dzisiaj skupili się głównie na negatywach. No nie można tak, proszę Państwa. Kogo dzisiaj obchodzi, prawda, w obrazie mediów, że myśmy dzisiaj przyjechali i konferujemy? No, widać, niektórych obchodzi, trochę mediów jest, ale to nie jest temat topowy. Dlaczego? Bo świat ma zapotrzebowanie na negatywny obraz. To się bardzo szybko niesie. Natomiast pozytyw idzie powoli i trzeba być cierpliwym. Ale nie ulegajmy złudzeniu. Więcej jest pozytywnych treści. Trzeba je głośno podkreślać. Teraz tak, instalacje wojskowe same w sobie, one będą tworzyły jakieś problemy, bo to będą problemy raz z wywłaszczeniami, z rozmaitymi procesami, nazwijmy to ograniczeń na tym tle. Dalej, no będzie potem jakaś strata dla turystyki. Okaże się, że będą niezadowoleni, którzy będą niezadowoleni, bo nie dostaną kontraktu, bo nie zarobią, ale będą podsycali niezadowolenie tych, którzy mieszkają w okolicy, a tak na okoliczność. I generalnie rzecz biorąc, ta pierwsza moja myśl, że media podchwytują to, co negatywne, to będzie nagłaśnianie tego i będziemy tak się kisić w tym. Co jeszcze? Tymczasowe działania w stanie kryzysu mają to do siebie, że one są pod presją i często są forsowane, czyli ta ocena może być nie do końca miarodajna. Ona jest pod presją, w poczuciu wyższej siły.
No jak będzie niemiarodajna, to wtedy powstaje sytuacja, taka jest najgorsza, gdzie widzimy, że ta druga strona ma rację albo że gdzieś jest błąd. No ale już jesteśmy więźniem swojej decyzji. To jest sytuacja niekomfortowa, bo wtedy rekonstrukcja, zmiana tej decyzji no, jest możliwa wobec ludzi bardzo inteligentnych, mądrych. Wobec tłumu to jest zawsze przegrana, porażka. Więc jest spore ryzyko. Co jeszcze? Forsowanie nieuzgodnionych celów. Jak będzie forsowanie jednocześnie bezpieczeństwa, z drugiej strony przepisów prośrodowiskowych, to zawsze wygra bezpieczeństwo. Ale czym to grozi? Taktycznie nic wielkiego się nie stanie. Natomiast zobaczcie, jak długo i powoli, mozolnie buduje się postawy proekologiczne. A to oznacza natychmiast w ogóle regres w zakresie postaw proekologicznych. Bo to oznacza, że wolno być nieekologicznym, wolno powiedzieć dosyć tej ekologii, dosyć tych zakazów, trzeba ciąć. No bo w ludziach drzemie taka atawistyczna potrzeba. W związku z tym postawa ekologiczna to jest praca nad sobą, która trochę ogranicza. I teraz nie można tego zmarnotrawić, bo to jest bardzo ważne, bo to zostanie z nami. Jakby trudne czasy przeminą, a to zostanie. Więc nad tym też trzeba się troszczyć. I to wcale nie jest nieważne. Drodzy Państwo, no i jaka jest rola nauki na tym tle, żeby nie było, że ja tutaj przemawiam jak Piotr Skarga i do wszystkich wygarniam. Do siebie wygarniam, do nauki. Po pierwsze mamy badać rzeczywistość. Mhm. To jest tak, że jeżeli jest takie zagadnienie, jak na przykład potencjalna Zielona Tarcza Wschód, to jest obowiązek, nie szansa dla naszych naukowców. Trzeba się tym zająć. Mądrzy ludzie nie powinni sobie dalej z zadowoleniem uprawiać hobby zwanego nauką, czyli zajmować się czymś, o czym wiedzą oni i jeszcze kilku ich akolitów. Tylko powinniśmy się zajmować sprawą społecznie ważną. I to trzeba doceniać. Biję się w piersi, bo jako środowisko, jako cała, nazwijmy to, system szkolnictwa wyższego, my tego nie doceniamy. Na przykład pułkownik Korowaj dzisiaj wygłosił wystąpienie, napisał fajną ekspertyzę z panem profesorem Żmicholskim, ale jednocześnie to trudno jest skwantyfikować ewaluacyjnie, prawda, i dostać za to punkty. Chociaż to jest dużo cenniejsze niż jeden kolejny artykuł o niczym dla nikogo. Co mamy zrobić? Powiedzmy, udostępniać te ciekawe nasze wyniki, dzielić się tym, przekazywać dalej, śmiało głosić to wobec ludzi różnych, licząc, że się zainspirują. I co jeszcze? No, kreować inteligentne rozwiązania, czyli proponować rozwiązania. Jak jesteśmy myślący jako nauka, cały czas gimnastykujemy umysł, to trzeba odważnie proponować rozwiązania inteligentniejsze niż istniejące. Nie bać się. Obciach w nauce to jest nic. To jest nawet bardzo ożywcze, jak zimny prysznic. W którymś momencie patrzę, o, błąd zrobiłem. I się lepiej czuję, bo za chwilę mam wyzwanie, żeby zrobić coś lepiej. I nic się nie stało. Gorzej, jak się praktyka pomyli. Jak pan generał się pomyli, to już bieda. <laughs> No i właśnie chodzi o to, żeby nie było pomyłek tam, gdzie wszystko się odbywa na serio. A w nauce nie bójmy się tych pomyłek, róbmy. Co jeszcze? Drodzy Państwo, zaangażowanie społeczno-gospodarcze nauki. Nauka powinna być wszędzie, ale co to znaczy? Musimy pokonać własne ambicje. Ambicje często wiążą się z tym, że jak praktyka nas nie docenia, albo jak na przykład nas traktuje z góry, bo część na przykład podlaskiego biznesu no ma takie postawy, wiecie Państwo, noworyszowskie, takie nowobogackie. Co to znaczy? Tak daje odczuć, że ja mam pieniądze i tak dalej. Na zasadzie mowa ciała, ile ty masz domów, ile ty masz samochodów. No i nie wolno się zrazić, trzeba ustać, jak Zełenski u Trumpa. Nie dać się, I spokojnie to ustać i powiedzieć, tak, mam coś do powiedzenia w obszarze, na którym ty się nie znasz. I to jest twoja szansa. Masz dzisiaj 100% swojej wydajności? Pogadamy, może będziesz miał 120. Ja nie umiem robić twojego biznesu, ale mam coś do powiedzenia. Coś więcej i coś innego, inaczej niż ty. I to jest twoja szansa. I podobnie wszędzie. Zabierać głos. Nie po to, żeby to zostało jeden do jednego wykorzystane. Przecież to, co my mówimy, to ani pan generał jeden, ani pan generał drugi nie zużyją jeden do jednego. Ale mają własne zasoby i przemyślenia. I to są wszystko jakieś inspiracje, które być może przełożą się na określony pomysł w obszarze wojskowości czy Straży Granicznej, który zaprocentuje później w praktyce w ten czy inny sposób. Tego się trzymajmy. Wreszcie, kształcenie musi być, bo do tego dochodzę, adekwatne do potrzeb bieżących i strategicznych. To znaczy mamy z tym znowu problem, bo my musimy zawsze program z pewnym wyprzedzeniem stworzyć, zaplanować, ogłosić i potem go przez 3 czy 5 lat ciągnąć do przodu. Jest mało takich narzędzi, żeby szybko działać. Więc co musimy robić? Mądrze myśleć, nie tworzyć programy dosłowne, znowu takie malowane realizmem, tylko programy ogólne dla biurokracji, a do środka pakować treści, które w danym momencie są potrzebne. Po prostu tak. I mówić to, co jest potrzebne i ważne. Tak trzeba kształcić, żeby ci ludzie naprawdę wiedzieli to, co jest dzisiaj ważne i potrzebne, a nie żeby wiedzieli coś, co 20 lat temu też uczyłem, tak? I z tych samych <laughs> slajdów na przykład. No nie, broń Boże. Proszę Państwa, jakie wnioski?
Dla nas z perspektywy pewnie prawników międzynarodowych istotne są zasady.
O jakiej zasadzie pan doktorat napisał? Jak pan się przyzna?
W zasadzie dobrego sąsiedztwa. I to przypadek Polski i Białorusi, więc tutaj jest ciężko, ale
Prawda, że brzmi sensacyjnie?
generalnie rzeczywiście można byłoby zasadę tą prawa międzynarodowego tutaj wykazać, że ona obowiązuje. Ona przede wszystkim polega na nieszkodliwości. No tutaj w jedną stronę to jakby...
To jest fikcja, prawda? Proszę Państwa, nie chodzi o to, żeby naprawdę to sąsiedztwo było dosłownie dobre, tylko żeby stworzyć ramy, w których się mieści i bardzo dobry moment, kiedy jest nam super, i ten gorszy, i ten całkiem kryzysowy. Po prostu. Bo zasada dobrego sąsiedztwa, która zakłada tylko, że jest ono dobre, jest pewnego rodzaju utopią. To jest śmieszność, to jest uprawianie nauki rodem z dzieciństwa, z piaskownicy.
A stosunki międzynarodowe są sinusoidalne i my patrzymy przestrzenią kilkudziesięciu, kilkuset lat czasami, tak? I są okresy wzlotów i upadków, ale to jest też cecha prawa międzynarodowego.
No tak, proszę Państwa, generalnie uważam, że jest to bardzo interesująca koncepcja z perspektywą i dla nauki, i dla praktyki i warto ją rozważać, nie zero-jedynkowo, nie dosłownie, tylko odpowiednio w zakresie możliwym do realizacji. I dołóżmy wszyscy stanem, potraktujmy to zupełnie serio. Nie żebyśmy się teraz rozeszli, wszyscy sobie ładnie potakujemy, uśmiechamy się, mówimy, będziemy współpracować, a później każdy wie, że nie, bo każdy idzie do swoich spraw. No nie właśnie. Spróbujmy być konsekwentni. Przełożyć to jakoś. Wzywam do tego, apeluję i zachęcam. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.